Dżem jest często postrzegany jako zespół taki, którego spotkała różna fala nieszczęść. Był Rysiek, później był Berger, bo także ktoś was cały czas, powiedzmy, kopie w przenośni, wy nadal wstajecie. Ostatnim wyborem waszym był Janusz Bożycki. Było to dla was takie oczywiste, czy to tak?
To znaczy, to może jeszcze wrócę do tych kopniaków, jakie otrzymujemy od życia. To jest tak, że ja myślę, że dlatego przetrwaliśmy, ponieważ to, co robimy, to jest naszą pasją i ten zespół nie powstał jakoś koniunkturalnie. To nie jest wymyślony w kawiarni zespół przez jakichś menadżerów, tylko to jest jakby taka inicjatywa, może to głupio brzmi, oddolna, że zaczęło się od pasji wspólnego słuchania muzyki, szczególnie to nasze trio to katowicko-piotrowickie, czyli Paweł, ja i Adam. I wspólne granie takie jakieś zaczęły się potem i potem zespół zaczął się cementować i dlatego jak Rysiek zmarł, to było dla nas szokiem, bo po prostu nigdy nie uwierzysz, człowiek nigdy nie wierzy, że osoba bliska umrze, nie? To już jest ostateczne, że tak się stało. No i postanowiliśmy dalej pod szyldem Dżemu jednak występować, no bo to jest stworzone przez nas i to już była jakby rodzina. To jest właśnie to z tej pasji, to co mówię, że to nie był jakiś ustawiony, wymyślony zespół, tylko to on powstał jakby z zainteresowań i wspólnego grania.
Mhm.
I no, był Jacek, nagraliśmy z nim płytę, na której był jeszcze materiał przygotowany do Ryśka i Rysiek już tam też wokale miał ponagrywane, ale postanowiliśmy, bo tekstów nie było jeszcze wszystkich, postanowiliśmy takie swoje tam jakieś śpiewał, postanowiliśmy zrobić płytę już tylko z nowym wokalistą, no i tak jakoś się z tym borykamy, z tymi kłopotami, ale to, że gramy naszą muzykę, to nam dodaje sił i kontakt z publicznością nam ładuje akumulatory, jest to nam do życia potrzebne, to jest uzależnienie pewne.
Mhm. Mieliście wtedy wątpliwości takie, co dalej? Może inaczej, może to zrobimy, może inny zespół, może coś?
No tak, ale co, mieliśmy się i co, inne zespoły zakładać, każdy miał w jakimś innej kapeli się spróbować załapać. To jakoś nawet nie myśleliśmy o tym. Zawsze jest gdybanie, nawet jak płytę nową się nadaje, to jak się wydaje nową płytę, to zawsze jest ta wątpliwość, bo to zawsze jest, jak się tworzy coś, co ludzie oceniają, bo to jest jakieś dzieło, które nam jest bardzo bliskie, to potem człowiek jest pełen niepokoju, jak to zostanie ocenione. Także w tamtym czasie to też było tak bardzo, bardzo stresujące i czy się uda, czy nie po prostu. No.
Ja byłem trochę, od początku byliśmy sceptyczni, tam 6 razy był ten scenariusz chyba, czy 5, czy 6 razy zmieniany, a tak naprawdę tam nie ma ani jednej sceny prawdziwej. Nie było żadnej takich, że jakieś tam wymiotywanie na scenie, czy coś takiego, nie było. Faktem jest, że na przykład nigdy nie widziałem, jak Rysiek bierze, bo on to przed nami ukrywał, a dopiero na filmie zobaczyłem, jak to wygląda, że tak naprawdę on tego przy nas nigdy nie zrobił. Bo nie wiem, czy się wstydził, czy nas szanował, nie wiadomo. W każdym bądź razie, natomiast faktem było to, że potem ci dealerzy tak nim pogrywali potem. Się cieszyli, że on musi przyjść i ich błagać o działkę. I nawet jakiś taki jeden po śmierci Ryśka mi przysłał zdjęcia, ja je spaliłem, bo nie mogłem patrzeć na te zdjęcia, a w filmie to zostało, to jest jedyne, że on był do tego stopnia już był uzależniony, że on, że pozwalał sobie na takie traktowanie.
Mhm.
Nie mógł, a wiedział, że nie mógł temu się przeciwstawić, no bo by nie wytrzymał. No.
Mhm.
Także to był bardzo fajny kumpel, wspaniały artysta, bardzo wrażliwy człowiek i niesamowity wokalista. To był taki talent, że coś niesamowitego.
Mhm.
A przy tym jednak no, słabość jego to już potem choroba, no to uzależnienie i to go niestety zabiło.
Mhm. A spojrzeliście na ten film i w ogóle jak się dowiedzieliście o tym filmie?
To znaczy właśnie, bo tak zacząłem mówić, że właśnie i poszedłem znowu w bok, bo takie to, że ten film, tak nie ma właściwie żadnej prawdziwej sceny i nie ma tam jednej rzeczy na naszej pasji do muzyki właśnie. W dyskusji o muzyce, bo tam właśnie nie ma tego, rozmowy, próby. No to jest wszystko tak pobieżnie potraktowane. I ja tak oglądałem ten film i byłem trochę zawiedziony, bo było trochę więcej materiału oczywiście nagranego, a potem poszło w tym kierunku przy montażu, nie? Takim raczej mroczniejszym. A brakowało tego, że właściwie myśmy, to była nasza pasja, to było nasze życie, tworzenie muzyki. Ta muzyka nie powstała z pstryknięcia palców ani z ćpania Ryśka, tylko powstała z naszej wspólnej pracy. I dlatego jak tak siedziałem potem, bo oczywiście na premierze na schodach siedzieliśmy, <laughs> bo nie było miejsca dla nas, a nieważne. I tak sobie myślałem, że dopiero jak skończył się tamta muzyka jest dość znacząca w tym filmie i ona nie mogła powstać z niczego. To widać, że tam był kawał pasji i roboty w to włożone i ta muzyka w tym filmie jakby rekompensuje troszeczkę ten czarny obraz Ryśka.
Mhm. Ja sobie zdaję sprawę, że to jest scenariusz, no nie każdy to rozumie, że to scenariusz i żeby czasami pokazać tragedię czegoś, trzeba czasami trochę uwypuklić to wszystko po prostu.
Skrótowo. Myśmy dlatego właśnie się zgodzili na niektóre sceny, bo właśnie to, co reżyser mówi, że to jest film, który ma przecież 2 godziny, czy niecałe 2 godziny, nawet nie wiem ile.
Mhm.
I to całe życie i dramat Ryśka. To ja myślę, że tak, że ja bym to nazwał nie Skazany na bluesa, chociaż to jest tak, no ale ballada o Ryśku, a nie, bo ludzie to odbierają jako biografię. Bo to nie jest biografia, to jest ballada, to jest takie, to jest jakby chęć wytłumaczenia zjawiska i Ryśka i jego dramatu, no bo to był jego dramat i to myślę, że to w tym filmie jest.
Mhm.
Natomiast poszczególne sceny, tak nie było scen w ogóle.
Tak, ale myślę, że to jest problem ludzi, bo ja zauważyłem, że w Polsce tragikomedię odbiera się jako komedię, a o tragedii się zapomina w tym momencie. Ludzie się lubią śmiać z jakiegoś powodu.
No.
Obchodzicie 35-lecie, chociaż w zasadzie tak naprawdę dłużej już gracie. Jak się zmieniła ta publiczność na przestrzeni 40 lat? Inaczej reaguje?
Ja ci powiem, że właśnie nie i to jest ciekawostka, bo to jest raczej dla jakiegoś socjologa kultury, że tak powiem, zagadnienie. No bo na nas przychodzi wielopokoleniowe i dzieciaki, i nawet starsi, na przykład ode mnie, co się może wydawać dziwne, ale tak jest. No to po prostu jest to fajne. Ja tego nie analizuję, bo jest to fajne, bo publiczność przychodzi i jest z nami. Był okres taki, że tej publiczności było mniej, raz więcej, bo to różnie w życiu jest, ale generalnie ci, co przychodzą, to znają piosenki, śpiewają i dla nich to jest ważne. I to jest też coś, co nas napędza do tego, żeby to robić.
Mhm. Supportowaliście już wiele różnych zespołów dobrych, AC/DC w Warszawie. Były tak zwane miękkie kolana, że patrzą na was giganci i kurczę, a może się pomylę?
Na pewno, no, graliśmy przed Stonesami w 97, ten pierwszy przyjazd, jak był Stonesów.
Mhm. Drugi.
Nie pierwszy, bo drugi, bo pierwszy był w latach 60.
W 67 chyba.
jeszcze. Tak.
Mhm.
A to był chyba 97 albo 8, już nie pamiętam.
W 97 byli, tak.
No, także tam graliśmy, potem graliśmy przed Claptonem, przed AC/DC i przed kim jeszcze graliśmy? Aha, i przed ZZ Top w Operze Leśnej graliśmy, także zespoły, które słuchamy na co dzień, także to była frajda. A teraz będziemy mieli okazję grać w Warszawie w niedzielę przed Lynyrd Skynyrd, także to też będzie fajne.
Lynyrd Skynyrd, tak wiem.
Fajna zabawa. No zobaczymy, zawsze mieliśmy okazję posłuchać tych zespołów.
Czyli stres jest w sumie, jak się...
Jasne, że jest stres, bo to się oczekuje, ale też potem jest fajnie, bo ekipy zawsze gratulują techniczne. Nie, no. Myślę, że tym, którzy, bo na przykład Stonesi sami nas wybrali, płyty wysłaliśmy, to znaczy na pewno tam wielu wykonawców.
Mm.
Ale to zawsze to jest frajda zobaczyć przede wszystkim na takich scenach, na których niestety nie mamy okazji, może za wyjątkiem Woodstocku, bo Woodstock ma podobną, przystanek Woodstock ma podobną scenę, taką dużą zawodową scenę. To jest frajda po prostu zobaczyć, jak to nawet od kuchni wygląda, jak to jest cała fabryka w ogóle, to nie jest koncert, to jest fabryka. Na przykład Stonesów to myśmy byli dzień przed koncertem, to tam geodeci normalnie mierzą tak, jakby budowano, był jakiś most albo coś, bo to wszystko jest, musi być precyzyjne, żeby to się tak nie poskładało jak domek z kart.
Dokładnie. Mhm.
Także jest to ogromne przedsięwzięcie, kosztuje to straszne pieniądze, ale efekt też jest niesamowity.
Mhm. Jak się was pytano, na przykład zagracie przed Stonesami albo przed ZZ Top, zgoda była od razu, czy to takie było?
No nie wiem, zastanowimy się, pomyślimy.
Nie, zawsze, bardzo chętnie. Bardzo chętnie, chociaż jest to kłopotliwe, bo trzeba cały dzień czasami czekać, bo tam już wiadomo, że są pewne rygory takie organizacyjne.
Mhm.
Także to jest jedyny minus tego, że trzeba czekać, czekać na ten koncert, ale tak to jest fajna przygoda.
Planujecie kiedyś zejść ze sceny, czy będziecie grali, dopóki wam sił starczy?
To znaczy ja myślę, że tak będzie. Jak to się potoczy, trudno mi wyrokować, ale póki co zespół jest i gra i zobaczymy. No ja myślę, że jesteśmy doświadczeni przez los tak samo jak Lynyrd Skynyrd, tam chyba z tego pierwszego składu to też już chyba dwóch gra tylko ludzi.
Mhm.
Natomiast wszyscy inni, natomiast tak, ale ten z pierwszego składu, ale wszyscy inni też już grają 20 lat, że na przykład u nas perkusiści się zmieniali zawsze, więc to jakby, a Zbyszek już u nas gra od 91 roku, to ile to jest?
Ostatnio nawet zmarł perkusista, nie? Zginął w wypadku. Składu, tak, tak.
No to jest 20, 25 lat prawie już przecież, no.
Mhm.
Maciek już jest 15 lat z nami. Maciek, tam był 6 lat, był Jacek. Także to są też już ludzie, którzy mają staż jakiś. Niektóre kapele nie istnieją nawet 5 lat. Nie?
Mhm.
To także to nie można czasowo mierzyć. Natomiast ja myślę, że dopóki duch będzie zachowany i dopóki nie będzie to parodia tego, co robimy, no to ten zespół będzie grał. Ja nie wiem, czy po mnie przyjdzie jakiś basista, no nie wiem jak ja zejdę. No nie mam pojęcia. W każdym razie to jest jak rozpędzony pociąg.
Nie planujecie.
No po prostu czasami już nie da się z tego wyskoczyć.
Mhm. Mnóstwo jest cover bandów waszych. Jeden jest nawet w Anglii, nazywa się Whisky. Jak wy patrzycie na takie zespoły? Bo nie każdy zespół się doczekał takich cover bandów. Wy staliście się poniekąd legendą za życia.
No wiemy, że grają ludzie nasze kawałki, niektórzy nawet tylko nasze kawałki grają, a niektórzy tylko wtrącają nasze kawałki. To jest fajne, że ludziom się to podoba i lubią to grać, no bo jest coś takiego, że no to są rzeczy, które w sposób naturalny powstawały, ale są przemyślane, także to jest, zawsze staraliśmy się o to, żeby to było takie naturalne, żeby to było takie normalne. Ja pamiętam jeszcze, jak kiedyś jeszcze, to było w latach 90. jechałem w pociągu, to ja myślę, że ludzie nawet przy ogniskach nie wiedzą, że to jest Dżem. Oni to myślą, że to już takie harcerskie piosenki są albo jakieś. No jest fajne, grali whisky, tam grali cegłę, naiwne pytania, czy jakieś tam jeszcze utwory. Ja sobie siedziałem i nie chodzi o to, że mnie nikt nie rozpozna, bo to bardzo dobrze, no, tylko że po prostu fajnie, że oni grają takie rzeczy tak normalnie i ja myślę, że nawet nie wiedzą niektórzy, że to jest Dżem.
Mhm. A zdarzyło się tak, że przechodząc na ulicy i grał ktoś tam sobie do kapelusza i na przykład przechodził pan, zaczepił, on rozpoznał. Zdarzały się takie sytuacje? Czy nie miało takiego miejsca?
Myślę, że tak, ale ja raczej Ja raczej unikam takiego czegoś, takiego, że jak ktoś rozpozna, to żeby to temu nadal, o Jezu, to tak na przykład tego, to spokojnie, nie? Jak w knajpie idę i chcę się napić piwa, a tam jebę, no to spokojnie, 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 nie? No, ja tu przyszedłem piwo się napić jako Beno, a nie jako Beno z Dżemu, nie?
Mhm.
Także staram się raczej, no, nikt z nas chyba nie gwiazdorzy i nikt takiego zamiaru nie ma.
Mhm. Chciałem zapytać, knajpa Jesiony jeszcze istnieje? Tak mi teraz przyszło do głowy.
Istnieje, ale tam też to jest, tam, myśmy tam byli, Rysiek tam częściej bywał. Oczywiście teraz mity jakieś krążą, że tam Rysiek przychodził i tam powstały wszystkie piosenki, że Rysiek na gitarze grał i te wszystkie piosenki napisał, a my je teraz gramy. To wcale nie jest, bo Rysiek nie grał na żadnym instrumencie oprócz harmoniki ustnej i śpiewał. No.
Tak.
Także on nam nucił pewne rzeczy, myśmy to w aranżach na przykład w Alei Róż, w tej końcówce ten bas taki wymyślił, taki teraz od Dobrze, no ale on tak wymyślił, ten bas taki temat, że on tak grał, no ja to co potem układałem tak jakoś, ale także on to był niesamowity muzyk, ale nie grał na instrumencie, on nie był kompozytorem takim, że na przykład napisał coś i potem.
Mhm. Ale często Rysiek ingerował w waszą twórczość muzyczną w kwestii instrumentów, czy raczej on się dostosował do was?
On nam zostawiał, jeżeli on nam zostawiał całkowitą swobodę, wszyscy sobie zostawialiśmy, każdy swoją interpretację, natomiast każdy wiedział, jak to ma wyglądać. Jeżeli coś było niedoskonałe, to graliśmy to i staraliśmy się tak zmienić, żeby to pasowało wszystko.
Mhm.
Ale nikt nikomu nic nie narzucał.
Mhm.
U nas nie było żadnego kierownika muzycznego, ani jakiegoś lidera. Był frontman, to był Rysiek, a reszta to było wszyscy kumple.
I do tej pory nie ma.
I do dzisiaj nie ma.
Bo ja tak się zastanawiałem nawet, mówię, nigdy oficjalnie nie jest takie coś podane. Tak się zastanawiałem, mówię, kto dzisiaj u was tam dowodzi? Mówię, no kurczę, każdy zasługuje na coś, mówię, no nie można powiedzieć.
Wszyscy, są dyskusje po prostu na ten temat.
No.
No.
Są utwory spośród tych wszystkich, które gracie do dzisiaj, których na przykład nie chcecie wykonywać. Bo tam coś się wydarzyło.
No nie, na przykład są utwory, które rzadziej gramy i potem one nie wchodzą tak fajnie, trzeba być bardziej skoncentrowany, czasami trzeba coś poprzypominać, jak te, które są ograne, czy które częściej gramy, bo przeważnie gramy te, które no, publiczność też wywołuje pewne utwory, bo chcą je i tam krzyczą, żeby takie było.
Mhm.
I staramy się grać nie, że pod publiczność, bo gramy też swoje rzeczy, staramy się, tutaj nie zagraliśmy, tu zagraliśmy z nowej płyty tylko jeden numer,
Mhm.
bo nie, dwa, bo Partyzant i do przodu, nie? A zawsze staramy się trzy z nowej płyty i z okresu z Jackiem to już jeszcze rzadziej gramy, ale na 35-leciu były grane pewne utwory na 30-leciu też, także Także że staramy się o tych utworach pamiętać i zawsze dla higieny chociażby zmieniamy coś nowego
Mhm. Ale nie ma czegoś takiego, że odrzucacie, bo na przykład nie zgadzacie się już dzisiaj z tym światopoglądem.
w programie. Nie. Nie, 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 nie ma. Czasami niektóre teksty, wiem, że tam miał Maciek jakieś opory co do niektórych tekstów, że to jakoś, bo no, mi też samo się to ułożyło, byśmy nie musieli to ingerować, wiedzieliśmy, że to się poukłada, bo przecież wiadomo, że to śpiewasz tekst, ale niekoniecznie ty musisz być w pierwszej osobie tym podmiotem lirycznym, jak to się mówi. Tylko że to jest piosenka, to jest na przykład Ryśka tekst, on tak myślał i tak jest, albo jak Maciek śpiewa swoje teksty, albo na przykład od Darka Duszy, czy od Mirka Bochenka, no to jest utożsamianie się z tym, ale to są po prostu utwory, które żyją własnym życiem.
Mhm.
Nie?
Mhm. Dodajecie im tempa.
No tak, staramy się.
Najfajniejsze wspomnienie z Ryśkiem, takie, które teraz panu przychodzi na myśl.
A to wszystkie, wiesz co, to ja nie mam takich, na przykład były bardzo wesołe sytuacje były, jak się jeździ, no bo to na przykład jeździliśmy kiedyś autobusem w dwa zespoły i tak notabene, bo nie odpowiedziałem chyba na to pytanie, dlaczego ten Jasiu się znalazł, bo on grał w zespole Gangolsena, który z nami jeździł w wspólnym autobusie, myśmy tak poznali i znaliśmy jego styl grania, on był zafascynowany zresztą Pawłem, ale nie kopiuje Pawła, gra po swojemu.
Tak wiem. Mhm.
Także to dlatego został wybrany i się wtopił bardzo fajnie i charakterem, i muzyką, a no, było mnóstwo takich, mnóstwo. No, najfajniejsze to był sam wjazd do hotelu, jak był szpanecki hotel i Rysiek wjeżdżał, to <laughs> recepcje dostawały od razu szczękołopa, bo facet miał te na słuchawki, bo to wtedy było modne jeszcze te na taśmie, nie? Takie były Walkmany, nie?
Mhm.
I kurczę, jakieś te kowbojski, które już były tak kiedy wyświechtane były te tak trochę takie dżinsy i taki długi płaszcz miał, jak wchodził na recepcję, to od razu jak UFO patrzyli na niego i w ogóle na kapelę, jak się wtoczyliśmy, a przeważnie byliśmy jeszcze w stanie wskazującym, często, <laughs> także to tworzyło taką trochę, no taką, no nie wiem, taka banda cyganów, no taka.
Były rock'n'rollowe. Były takie rock'n'rollowe.
Może cyganów teraz nie wolno, Romów teraz się mówi.
Tak.
Och, to...
Banda Romów, bo się obrażają. Albo taka banda, no, urwi pełciów, powiedzmy, no.
Były rock'n'rollowe noce w wykonaniu Dżemu?
Jasne, a ile rzeczy, a przede wszystkim kiedyś nagrywaliśmy koncerty i dyskutowaliśmy potem przez prawie całą noc na temat. Właśnie i tam wtedy były pewne rzeczy ustalane, że na przykład rezygnowaliśmy z czegoś, co jednak nie brzmi, nie? Na przykład pamiętam, że myśmy jakieś Unizona w jakimś utworze, jeszcze jak Marek Kapłon z nami grał na bębnach w sekcji, żeśmy tam jakoś no, pracowaliśmy na tym sporo, zagraliśmy to raz na koncercie, Marek sam podszedł, a to był jakby taki pomysł Marka, nie? Że tak jakieś podziały tam powtrącać, jakieś takie wtrącenia robić.
Mhm.
Ja powiedziałem, no, chcesz, masz. No i żeśmy to zagrali. Sam się powiedział, nie, jednak gramy po staremu. To bo coś, po prostu jak to usłyszał nagrane, to od razu wiadomo, bo to Pierwsze to nagrywaliśmy na jakichś tonetkach, nie tonetki, nie, tylko jak się to, grunding taki był, taki kaseciach.
Tak.
No także to dyskutował się i to teraz na przykład jak jakiś utwór gramy, to no on ewoluuje w jakiejś tam formie. No. Było wesoło. Przeważnie, co jest też dziwne, bo przeważnie kapele każdy zamyka się w swoim pokoju, a myśmy na przykład spotykali się u kogoś i gadaliśmy całą noc albo północy. Po prostu my, oprócz tego, że na scenie jesteśmy razem, to też jesteśmy kumplami tak prywatnie.
Czyli podobnie jak AC/DC.
No.
Tam też nie ma.
A tak a propos AC/DC, to oni grali przed nami, a właśnie nie grali, myśmy grali przed nimi i oni teraz są w Polsce znowu i Angus powiedział, że ostatnio byli w Polsce i taka fajna kapela przed nimi grała, ale oczywiście nazwy nie pamiętam. A najbardziej podobało mi się to, że oni są starsi od nas. <laughs>